Szczęść Boże, mam na imię Czarek, należę do wspólnoty małżeńskiej Petra. Adwentowe wyzwanie na dziś oparłem na zdaniu z dzisiejszej Ewangelii. Podczas zwiastowania Archanioł Gabriel mówi do Maryi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Wyzwanie na dziś polega na tym, aby wysłać S M S do trzech osób o treści nie bój się, w miejsce ma-, imienia Maryjo wstawić imię osoby, do której wysyła się S M S a. Znalazłeś, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Przed wysłaniem S M S a należy krótko pomodlić się za tę osobę. Najpierw podziękować Panu Bogu za tą osobę, następ-, następnie uwielbić Pana Boga w tej osobie, a później pomodlić się, poprosić o, o to, by ta osoba znalazła łaskę u Boga. My również możemy stać się aniołami dobrej nowiny, aniołami dobrej wiadomości. Ten fragment Ewangelii kończy się zapewnieniem Archanioła Gabriela, że dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego. Powodzenia w wykonaniu zadania i oczekiwaniu na dobre wiadomości.